Hejka kochani, e, mamy dzisiaj dosłownie połowę miesiąca, więc zaczynam nagrywać filmiki pomalutku. E, na pierwszy rzut pójdzie wyklejanko, bo czemu by nie. Więc e, następny tydzień przede mną. E, został mi tylko jeszcze ten kawałek, taki większy kwadrat i później zrobię tutaj taki mniejszy, ten tutaj, e, prostokąt i będę pokrywała całość e, Mod Podge'em. Dobra, to słuchajcie, żeby nie tracić czasu, kawka jest, także łyk kawki i lecimy. A zacznę sobie może od początku, idąc numerkami. sto pięćdziesiąt, czy mamy, nie mamy chyba. E, dalej mamy serduszko, serduszko widzę, że jest jedno, jeden, pięć, cztery. E, bardzo dziękuję za tyle fajnych komentarzy e, pod ostatnim filmikiem, pod podsumowaniem e, miesięcznym. E, szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że tyle Was e, odpiszę. E, bardzo fajnie, bardzo się fajnie czuję. E, co do, em, co do, co do, co do materiału, jeżeli chodzi o wyszywanie, jeszcze nie mam zielonego pojęcia, e, który wybiorę. Cały czas, e, jak jedno wybieram, to za chwilę mi się zmienia i wybieram coś innego, czyli najpierw myślę, że zrobię na jednym, potem zrobię na kolorach, potem nie wiem. I szczerze mówiąc, pewnie tak jak napisałam w odpowiedzi na komentarz, pewnie się okaże, jak skończę ten pierwszy z domów, to wtedy zadecyduję po prostu, co robić dalej.
Ale ja mam do Was ogólnie drugie pytanie. E, szukam koralików w stylu Mill Hill. Znaczy ogólnie szukam koralików wielkości dwóch milimetrów, tak, bo to mniej więcej takie są. E, malutkich takich. Szukam na internecie, na Allegro jest pełno. Natomiast jakbyście mieli jakiegoś dobrego sprzedawcę, gdzie kupiłabym biały kolor i czarny, który akurat na Haftixie jest niedostępny i, e, na innych grupach, na innych stronach, przepraszam, no to y, dajcie znać. E, chciałabym taki, wiecie, no dobrej jakości te koraliki kupić. E, jeden sześć cztery to jest J. jeden sześć cztery. Tu mam jeszcze końcóweczkę. Także, bo um, wyszywałam tego kotka, co Wam pokażę na y, filmiku na temat wyszywania. Wyszywałam kotka z tym zającem na plastiku i tam właśnie oryginalnie są, e, są właśnie koraliki. E, też są koraliki w czterech tych wzorach, które Wam pokażę z tymi mm, księżniczkami, które Wam obiecałam już ostatnim razem, że Wam pokażę. I tam też są właśnie koraliki i e, no skądś gdzieś muszę dostać, a patrzyłam się na Haftixie i na Hobby Studio. Na jakichś dwóch stronkach i niestety no tam czarny i biały to jest e, niezbyt dostępny. W ogóle musiałabym zobaczyć, jakie tam kolory do tych księżniczek są potrzebne. Gdzie to J jeszcze się schowało? Tu. I chyba nigdzie więcej. A jeżeli chodzi o wyklejanie, o którym ja powinnam mówić tutaj teraz, a nie o wyszywaniu, to widziałam ostatnio na stronce na Facebooku bardzo fajny wzór do wyklejania takiego a la wikinga, coś w tym deseń, w szarościach. Bardzo fajnie dziewczynie wyszedł. A niestety nie pamiętała, z jakiej strony zamawiała. I powiem Wam szczerze, naprawdę, no był taki dość, dość fajny, bo chyba miał nawet metr y, długości.
E, nie był jakiś tam taki mały, dlatego też fajnie to wyszło. I powiem Wam szczerze, że ciekawa jestem bardzo właśnie, gdzie ona to zamawiała, bo jak jeżeli z Ali, no, to może i bym była skłonna zamówić kiedyś coś takiego. Pogoda się zmienia, robi się coraz cieplej, także pomału mam nadzieję, że wychodzi, że będzie wiosna. <clears throat> Czekam już, aż posadzę pierwsze kwiatki na tym, na balkonie. No. Także oby jak najszybciej. Wczoraj były walentynki, więc mam nadzieję, że spędziliście je fajnie, miło i przyjemnie. Ja e, kupiłam taki mini torcik walentynkowy, także dzieci się cieszyły. No, najmniejsze najbardziej. Normalne. Ale taki malutki akcencik, żeby też czuły te walentynki. Zresztą sama mała ze mną była w sklepie i wybierała ten torcik, także tym bardziej. Dobra, i z tego H to chyba by było wszystko. No to teraz mamy trzysta cztery. I to jest, są dwie kropki. Ale ja go tutaj nie widzę, to lecimy dalej. No i tutaj będzie czarny. A czarny sobie zostawię może na koniec. To teraz mamy Śnieg, którego tutaj nie ma. Dalej mamy S K, to jest pięć dwa cztery i pięć dwa cztery już mam. Ja jeszcze patrzę się, czy mam z tych starych kolorów takie, o, bo to wiecie, lepiej wykorzystać te starsze, a potem dopiero te, te nowe. Dobra. S K. S K, S K. Radio S K. No i co? I zaczął się post, tak? Zaczął się post. Coraz bliżej świąt. Gdzie tu jeszcze mamy to S? <clears throat> Hmm, hmm, hmm. Ja nie widzę, ale na sto procent później się okaże, że gdzieś przeoczyłam. <laughs> Jak to mój wzrok. Dobra. Niech będzie, że go nie ma. No to mamy B. B mamy pięć, pięć, dwa. Wiecie co, że ja dalej sobie nie poukładałam tych diamentów. Dalej mam taki rozwalisz w tej mojej skrzynce. Dobra, B. No i jak skończę dzisiaj ten kawałeczek obrazu, to wezmę się za ten stary z tamtego roku. Za ten drugi tydzień z tych dwóch miesięcy. Także dzisiaj będę miała dzień wyklejany. Ogólnie to jestem jeden dzień do tyłu, bo zawsze coś musi wypaść. Ja sobie ułożę plan powiedzmy na tydzień, bo tak to, tak to u mnie działa po prostu, że rozpisuję powiedzmy sobie plan na tydzień i się tego powiedzmy tam trzymam w miarę <laughs> konsekwentnie. Natomiast no, jak mi coś wypada, jak teraz na przykład miałam wizytę z małą lekarza, E, we wtorek. To po prostu wszystko mnie burzy, bo no niedużo zrobiłam do godziny wyjścia. Potem zanim żeśmy wróciły, to też troszeczkę minęło. Trzeba było obiad ogarnąć i tak dalej. I tak czas mija. A z tego powodu też jeszcze w tym tygodniu nic nie malowałam. Ale już mam plan. Mam w głowie, co tam teraz będzie u mnie na tapecie z malowaniem. Jedynie o hafty właśnie tutaj o ten diamenty staram się trzymać, bo jak ja sobie zawalę tydzień z diamentami, to potem już pójdzie mi wszystko. Przynajmniej tego chcę się trzymać po prostu, bo tam wiecie, hafty te takie mniejsze, które mam miesięczne, to tam jeszcze pal licho, bo mogę sobie w przyszłym tygodniu skończyć, ale tutaj chciałabym się naprawdę trzymać, trzymać tego założenia, które sobie narzuciłam. pięć, pięć, trzy. Także <clears throat> że oby mi się to tfu, tfu, tfu udało. No i powiedzcie mi w komentarzach, co tam u Was, co, co teraz wyklejacie. E, czy coś dużego, czy coś małego, czy teraz sobie odpuściliście troszeczkę. <clears throat> Ok. Mamy A chyba zrobione. Lećmy dalej. Tego kolorku nie mam. Tego kolorku nie mam. Ten kolorek mam. sześćset trzy. I tutaj już z woreczka będę musiała wysypać. Ja go chyba nie mam z tamtego projektu mojego. Już tak nie za wiele. Będę ręką zasłaniała. Czekajcie, to wezmę w rękę drugą, bo cień mi pada, widzę. Dobra. Bardzo ładne są te kolorki. Bardzo ładne. Bardzo się cieszę, że wybrałam ten obraz jako drugi. No i gdzieś poleciało. Nie widzę. Może spadło na tackę.
No, teraz już poleciało. Um, widziałam, że niektóre dziewczyny wyklejają tym drugim, którego ja tutaj nie mam, taki paseczek jest. <clears throat> Tam się wykleja po trzy cztery sztuki naraz. E, powiem Wam szczerze, że próbowałam kiedyś i jednak nie. Jednak stwierdziłam, że pojedynczo mi jakoś tak bardziej e, pasuje. Bo to, e, szczerze mówiąc, mi nie wychodziło ani prosto, trzeba było później poprawiać, bo nie wiem, jakim cudem one to tam naklejają. Zaraz, jedno po drugim, szybko, nie? Równo im wszystko to wychodzi na tych filmikach, ja nie wiem. Ja jak to wyklejałam, owszem, no szło powiedzmy w tym rowku jakoś tam ten paseczek czterech, no ale jednakże no musiałam je później do, do, jak to się mówi, przesuwać po prostu, bo gdzieś tam były po prostu nie w tym miejscu, gdzie powinny się znaleźć. E, bo krzywo był ten pasek. Dobra, słuchajcie, ja sobie troszeczkę tutaj popracuję i za chwilę Wam pokażę rezultat, jaki mam, powiedzmy, po jakimś czasie. Także do zobaczenia. Dobra, e, ogólnie połowa pracy mniej więcej za mną. E, tak to wygląda jak na razie. Dwa razy miałam malutki wypadek, ponieważ ja kładę zawsze tackę na tym, e, tutaj i jak podnosiłam, to po prostu wszystkie diamenciki mi się wysypały i był to i kolor zielony, i brązowy. Więc musiałam zbierać i przekładać, przesuwać po prostu tam, gdzie jest miejsce. Zostało tu, ja wiem, z maks sześć kolorów do dokończenia i to już są takie większe kawałki, dlatego też zrobię je poza filmikiem. Także yy, cóż, no widzimy się, że tak powiem, yy, jutro. Jutro pomalujemy sobie jakiś obraz yy, i z wyszywania, bo to już będzie piątek, jutro obraz, w poniedziałek z wyszywania nagram Wam filmik. Będę chciała Wam pokazać dwa nowe projekty, nad którymi chciałabym usiąść. Także dzięki za oglądanie i do usłyszenia jutro. Buziaki.